Dzisiejszą pielgrzymkę organizujemy pod hasłem Młodzi, wolni i trzeźwi. Jest to pielgrzymka w intencji osób uzależnionych, ale także w intencji mieszkańców naszego miasta i regionu. Prosimy, żeby Chrystus Pan wyzwalał właśnie tych ludzi, którzy doświadczają różnych uzależnień, wyzwalał z tych uzależnień, ale też właśnie razem z Chrystusem chcemy nieść problemy różnych osób doświadczających problemów osobistych w rodzinach, depresji, rozpaczy, samotności, cierpienia chorych. Chcemy po prostu w naszych sercach zanieść, zanieść te osoby Panu Jezusowi i też prosić o wstawiennictwo błogosławionego Rafała Chylińskiego, którego grób znajduje się w sanktuarium w Łagiewnikach Łódzkich.